I hej, siemano, z strony MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale tak zwanym Mycyn Update, czyli kontynuacja tego, co jest w sumie dzisiaj, ponieważ jak wiecie, wczoraj był ogromny update, który nam wkluczył ogromny content, a dziś powiedzmy jest to w miarę kontynuowane, ponieważ wraz z całym eventem 1.1.5 oraz nowym Double Expem eventem, no i w sumie nowymi informacjami od Treyarch, prosto od Treyarch, które w sumie dotyczą nowych map oraz powiedzmy przyszły content, który oczywiście będzie dodany poprzez roadmap, którą wam dziś pokażę, także bez względu na przedłużenie, zostaw łapę w górę, no i co, przechodzimy. A więc może zacznijmy pierw od takiego filmu, od tego powiedzmy tego ostatniego filmu, który wrzuciłem, czyli nowa mapa do trybu zombie, tak jest. Według Treyarch oczywiście, które informacje otrzymaliśmy, nowa mapa do trybu zombie nadchodzi 4 lutego, to musicie wiedzieć, oczywiście poprzedni film powiedzmy wszystko pocoverował, także strzelam, że go znajdziesz w link w opisie, jakby co, jakbyście obejrzeć, on jest naprawdę krótki, a zawiera mocne informacje. 4 lutego nowa mapa o nazwie Fire Base Z. I tam macie wszelkie oczywiście szczegóły dotyczące tego. Oczywiście mamy roadmap, a więc roadmap, jak widać, wygląda w ten sposób. Jest to oczywiście roadmap, czyli droga, która nam pokazuje powiedzmy content, który będzie dodany poprzez te powiedzmy resztę sezonu, przez te resztę 40 dni, czyli aż do rozpoczęcia sezonu drugiego. A jak widać zresztą to, co powiedziałem, w lewym górnym jest nowa mapa, mamy oczywiście tutaj ten screenshot tego bossa zombiaka oraz powiedzmy reszta contentu to tak naprawdę jest więcej o zombie. Tutaj nie wiemy do końca, co to będzie. Wiemy, że oczywiście zombie jest za darmo, to chyba już coverowałem kilkanaście razy. Zombie jest za darmo dla wszystkich do 21 stycznia, więc zajebiście. Nowa broń, oczywiście nowa broń jest to Wakazashi, zaraz przejdziemy oczywiście do tego, bo tutaj pokażę jak to, jaki jest challenge dosłownie, aby to odblokować, ponieważ challenge jest powiedzmy, nie jest trudny, ale no trzeba się trochę postarać, także no. Oraz Zejna. Zejna dochodzi dopiero niestety 21, jest to ostatni operator, który nam powiedzmy nie został jeszcze dostarczony. Jest to Zejna, no i ona w sumie zostanie dodana dopiero 21, tak jak mówiłem, czyli za tydzień, w czwartek, co nie, więc 21 stycznia polujcie na to, jeżeli jeszcze chcecie oczywiście otrzymać tą operatorkę tego sezonu. A więc sanatorium, tak jest, to co widzicie w sumie na ekranie jest to ogromna mapa i od razu mogę powiedzieć z góry, nie miałem dużego experience'u, powiedzmy z tą mapą miałem godzinkę, dwie, kilkanaście meczy, naprawdę, jakby porównując do dwóch innych map, czyli Alpine oraz tej ostatniej, no mapa jest naprawdę duża i moim zdaniem jest naprawdę idealna, jest zajebista, ponieważ ma, moja opinia jest naprawdę pozytywna na temat tej mapy, ponieważ jest duża. Jakby ilość graczy wciąż jest jakby wystarczalna, ponieważ jakby możesz praktycznie walczyć gdziekolwiek pójdziesz. Jest też w miarę grywalna, ponieważ jako że to jest większa skala, większej mapy, mamy powiedzmy te cele bardziej, jakby to powiedzieć, one są dalej od ciebie, dzięki temu jest mniej chaosu, z drugiej jakby strony jest wiadomo, chaos będzie zawsze, bo to jest pieprzony Fire Team Dirty Bomb, nie jest to taki tryb, w którym właśnie jest taki chaos, ponieważ gdy jest jeden cel i powiedzmy jest 5 różnych teamów, które próbują zdobyć ten cel, no to jest w tym przypadku dosyć Powiedzmy, trudno to ogarnąć, lecz wciąż naprawdę mapa jest duża, ma fajne mosty, wyspy, domki, naprawdę jest moim zdaniem konkretną mapą, ponieważ walki, które toczysz na tej mapie, są naprawdę konkretne. Masz SMG-ki, shotguny, które biegają na pomieszczeniach na blisko, masz pieprzone łodzie, które strzelają z daleka, oczywiście to już ta, powiedzmy, droga już mi się mniej podoba, w sensie helikoptery napierniczają i tak dalej z tych minigunów, także masz walki na snajperki i na karabiny taktyczne właśnie z wysp. No moim zdaniem to naprawdę ta mapa ma wszystko w sobie i po pierwsze przypomina właśnie Blackouta, to jest właśnie to, przypomina straszne Blackouta, jakby ten taki, wiecie, fast pace, ta cała akcja, która się dzieje dosłownie jakby był czasem na trailerze. Moim zdaniem ta mapa jest idealna, jakby wciąż, że jest tak duża i że wciąż jest udźwignąć, powiedzmy, tą ilość graczy i ogarnąć to wszystko. Oczywiście tak, są czasem lagi, ale to wiadomo, ColdWar całe, co nie, więc nieważne, gra się moim zdaniem, ja miałem, nie wiem jak wy, ale ja miałem osobiście fun, jak widzicie, nie wiem, jestem w stanie tego opisać, jakby tutaj moja czysta opinia jest taka, że lubię tę mapę i tak, jest to chyba najlepsza mapa do Fire Team Duty, bo w sumie nie jest to, powiedzmy, trudna rzecz, ponieważ są tylko trzy mapy wraz z tą, więc czekamy na kolejną. Jak najbardziej ten tryb potrzebuje więcej mapy, żeby powiedzmy, ja osobiście jakby mam taką, no nie powiedziałbym, że negatywną opinię na temat tego trybu, lecz no jest coś o tym, co nie lubię, jest duża rzecz o tym trybie, co nie lubię, lecz jeśli chodzi o tą mapę, to ją uwielbiam. Tak jak mówiłem, takie opinie powinniśmy zostawić na jakiś oddzielny film i dosłownie pogadać o takich rzeczach, a nie w takim filmie informacyjnym, ale moja opinia. Jak wiecie, Double X już wymieniałem dzisiaj, jak przypominam, zaczyna się Double X, prawdopodobnie będzie livestream, przynajmniej mam nadzieję. Będzie livestream i będziemy sobie oczywiście grali, ponieważ będzie Double X w trybie zombie, w trybie Warzone, w trybie multiplayer w ColdWar. Wszędzie będzie Double X na broń od dziś, od piątku do wtorku, to tylko przypominam. Od razu przechodzimy dalej. Jak już w sumie jesteśmy przy opiniach, no to zombie, co nie? Ponieważ zombie także otrzymało nową mapę do trybu Onslaught na PS4 oraz na PS5, jest to ekskluzywny tryb. I tutaj nie ma co dużo gadać, powiedzmy raid to raid i Onslaught jest słabym trybem, ale powiedzmy nowa mapa spoko. Przechodzimy dalej, w sumie Cranked. Cranked, tutaj w sumie trochę chciałem wyrazić opinii, wy oczywiście macie pewnie swoje, każdy ma swoje, lecz ten tryb jest, powiedzmy, ma potencjał, ale naprawdę coś mu brak, jakby, ponieważ ma sporo dziwnych błędów, które moim zdaniem nie powinny istnieć, typu na 23 rundzie, gdy masz psy i na przykład jedna osoba jest na dole mapy, a druga jest na górze, no to mogą się dziać takie rzeczy, że ty nie masz na tyle czasu, aby znaleźć zombiaka, aby ten zombiak ci się zrespi, ponieważ skończyła się runda z psami. Jakby w tym trybie jest tak, że zombie się respią systematycznie, nie? Gdy jest runda z psami, te zombie powiedzmy mają taki wolniejszy spawn, z czego ich jest mniej i czasem robi ta gra to, że tych zombie po prostu w ogóle nie ma, przynajmniej w jednej lokacji. Te zombie wszystkie się respią gdzieś indziej, u jednej osoby i to jest właśnie dziwny błąd, który powoduje to, że po prostu ty nie masz szans zabić zombiaka, nawet dobiec do niego, ponieważ masz 23 rundę, z czego masz 9 sekund na zabicie zombiaka. Jeśli tego nie zrobisz, twoja głowa eksploduje i nie żyjesz. Nie ma drugiej szansy, jakby w tym trybie ogólnie w zombie się nie powinno ginąć, co nie? Jak już grasz, to grasz, ale oczywiście chodzi o to, że ta gra cię kara w taki sposób, gdy giniesz, chociażby czy jak zombiaki cię powalą w tym game modzie, cranked, nakręcony, nie ma takiego czegoś jak powalenie. Gdy giniesz, giniesz. Albo twoja głowa eksploduje, ponieważ nie miałeś czasu tyle, aby zabić zombiaka, albo gdy cię zombiaki Zabiją, no to giniesz natychmiastowo, nie ma powalenia, także gra cię strasznie kara, szczególnie w takiej rundzie jest strasznie się wydostać, ponieważ po pierwsze, tracisz wszystko, tracisz bronię, tracisz perki, tracisz cały loot przede wszystkim, oczywiście otrzymujesz tam jakąś broń, powiedzmy, zależnie jaka runda, jakiej wartości, więc to jest moim zdaniem strasznie niezbalansowane, okej, od razu powiem, Cranked jest spoko trybem, ma fajne jakby dawkę emocji, że jest na początku trudno, potem w miarę ogarniasz się, jest easy, a potem się na końcu gry dzieje tak, że <laughs> dzieją się takie jaja, że dosłownie nie da się praktycznie już grać, ponieważ jeżeli takie się błędy zdarzają i potem ty się wywalisz i w kolejnej rundzie się odrodzisz, czy nie zdążyłeś zabić zombiaka, czy coś w tym stylu, czy zombiaki się nie zrespiły u ciebie, to nie masz szans przeżyć i giniesz i potem tak naprawdę nie możesz się pozbierać, więc moim zdaniem takie rzeczy nie powinny się dziać, ale to są powiedzmy moje personalne opinie. Zauważyłem, że naprawdę dużo osób narzeka, jeśli chodzi o ten tryb jakby i frustrują się tylko, ponieważ jest to naprawdę denerwujące, lecz to tyle o Cranked. Cranked jest tak overall, mogę powiedzieć, ocena spoko, lecz ma wady, więc no. Ale to chyba jak wszystko inne, co nie? Dobra, przechodzimy do sklepu, a potem nowe niespodzianki od Treyarch, tak jest, nowe mapy, które w sumie <laughs> mają jeszcze zostać dodane w tym sezonie. Dobra, jak widzicie, mamy nowy zestaw, jest to tak zwany Kill Bill, ja przynajmniej go tak nazywam. To jest ogólnie to jest wzorowane na taki, to jest taki mały easter egg właśnie, nie wiem, czy oglądaliście film Kill Bill, taka typiarka z mieczem i tu mamy w sumie podobnie, ponieważ mamy skin na portową i wraz z tym dostajecie Wakazashi, czyli dawca organów. Ten właśnie bundle kosztuje 1800 code pointsów, z czego no dosyć drogi, no chyba jakieś 6-7 dych, coś koło tego wyjdzie, przeliczając code pointsy na polskie, więc no tak to wygląda, broń do walki wręcz, no i oczywiście mamy <laughs> zabójcza pszczółka, no i to jest właśnie skin na portowo, który wygląda zajebiście i to jest właśnie nawiązanie do Kill Billa, nie wiem, czy ktoś ogarnia, czy oglądał, czy zna ten film, lecz tak, tutaj w ogóle nawet tego nie ogarnąłem, jeden z was mi tutaj w sumie, Papei mi tutaj to przekazał tą informację, także możecie mu dziękować. Zajebiste wykończenie oraz emblemat, wizytówka, no już powiedzmy nieważne rzeczy, lecz także mamy drugi tutaj, jak widzicie, bundle, on kosztuje 1500, jest to skin na Stana Wilk, nawet spoko. Mamy Szakala, nawet spoko, LMG to jest M60, o ile się nie mylę, oraz mamy wykończenie w ten sposób wyglądające. No i powiedzmy ta mniej ważna rzecz, czyli no, celownik, <laughs> rekin, spoko. No i mamy jeszcze ten bundle, który w sumie jak widać jest naprawdę opłacalny, ponieważ jak widzicie mamy skin na Adlera i na końcu jak widzicie mamy code pointsy 500 i to kosztuje 21 zł, czyli kupujecie za pieniądze, nie za code pointsy i otrzymujecie 500 code pointsów, a normalnie code pointsy kosztują za 21 zł byś kupił 500 code pointsów, więc w tym przypadku kupujesz code pointsy, no i to co jest w tym bundle, czyli skin na Adlera, emblemat, wizytówka, no i dwa pominięcia karnetu, więc powiedzmy ten bundle jak najbardziej, jeżeli byście już mieli jakąś mikrotransakcję kupić, to polecam to jak najbardziej, ponieważ wydajecie dwie dyszki i tak jakbyście kupili code points, tylko że dostajecie jeszcze te dodatkowe itemy i pominięcie powiedzmy dwóch poziomów na przyszły sezon drugi, więc no zajebiście. Jeśli chodzi o playlisty, powiedzmy tutaj nie ma nic nadzwyczajnego, w sumie ten cały nowy content, czyli Nuketown, starcie, zadyma, nowy tryb i tak dalej, który w sumie jeszcze nie miałem czasu rozegrać, więc nawet nie mam opinii, ale podobno jest spoko. No i to tyle, jeśli chodzi o playlisty.
No i dobra, wracając do tak zwanej naszej roadmap, jak widzicie, jakby tutaj mamy na środku jakąś nową postać pseudo, może jakaś taka, to jest właśnie teksturka, którą będziemy mogli sobie kupić, w sensie wiadomo, skin na operatora, bądź jakiś właśnie nowy operator, bądź teaser do drugiego sezonu, ponieważ jak widzicie, on trzyma dosyć specyficzną broń, wygląda jak dosłownie jakiś taki Wonder Weapon z trybu zombie, być może to jest właśnie jakiś taki teaser dotyczący tego, że ta broń będzie w trybie zombie, albo być może jest to jakiś zwykły Mastercraft, który będziemy mogli oczywiście kupić w sklepie za code pointsy, ale ta postać, ta postać trochę wygląda jak Stitch w pewnym sensie, ponieważ może być to jakiś osobny skin, ponieważ ma taką, powiedzmy, nie wiem, specyficzną maskę, ale no, nieważne. Dajcie znać, co wy to myślicie. Moim zdaniem mi się wydaje, że to jest jakiś nowy operator, który jakiś taki, wiecie, mały teaser ze strony Treyarch oraz ta nowa broń. Być może zombie, być może jakiś Mastercraft, ale no, jeśli chodzi o, powiedzmy, pozostały content, który zostanie dodany w tym sezonie, jest to właśnie nowa mapa do trybu multiplayer o nazwie Express. A ten, kto grał w Black Ops 2, już pewnie wie, co to jest za mapa. Jest to mapa właśnie z tym takim pociągiem, z pociągami na torach. Zajebista moim zdaniem mapa. Express jak najbardziej, taka old classic, jak dosłownie Raid, więc słyszałem, że będzie tak dobrze, dobrze jakby rozegrana, jak jest w sumie Raid w ColdWar. Więc zajebiście, zajebiście nowa mapa Raid, jest to mapa 6x6. Oraz powiedzmy pozostały content, który tutaj w sumie będzie w pewnym sensie niespodzianką, ponieważ będziemy mieli jeszcze dwa nowe tryby oraz jakiś tam trzeci sekretny. Jest to Sniper Only, coś tam jeszcze, już nie pamiętam do końca, lecz jeśli ten ktoś, kto pamięta, niech mi da znać w komentarzach, ponieważ to już mi się urwało z głowy, lecz tak, jest to Sniper Only, jest powiedzmy tryb, który już widzieliśmy chociażby w ModernWarfare, czyli mamy snajperki, powiedzmy 3x3, 6x6 i każdy ma snajpę w ręce, innych broni nie bardzo, więc mam nadzieję, że tylko snajperki, że nie będzie jakichś takich, wiecie, DMR i tak dalej, co nie? I czy Type 63, ponieważ no tutaj, jak już sama nazwa mówi, Sniper Only, czyli tylko snajperki w tej danej playliście, więc to jest powiedzmy taki przyszłościowy content, który w sumie nam Treyarch przekazał tak z dupy, ponieważ tych informacji w ogóle nie mieliśmy o nowej mapie, o tamtym i o tamtym i no, więc zajebiście jak najbardziej. Szczególnie nie spodziewałem się, że nowa mapa wyjdzie do zombie 4 lutego, ponieważ jak wiecie, 4 luty to jeszcze będzie pierwszy sezon, jakby sezon się dopiero kończy 20 tam któregoś lutego i więc no, przed nami ogromny content. Ale dobra, z mojej strony to wszystko, także dzięki za wbicie, dzięki za wysłuchanie. Napisz, co o tym wszystkim myślisz, o tym takim zwanym pół sezonie. No i co? Subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco oraz zostaw łapę w górę, bardzo mi to pomoże, a tobie zajmie tylko jedną głupią sekundę. No i co? Dzięki, do usłyszenia w kolejnych, na razie. Makler out.